Ej, nie ma opcji, że ja tym zjeżdżam po schodach. Nie ma, nie ma takiej nawet
Zjeżdżam!
Daj mi prowadzić, daj mi prowadzić.
Dobra, to ty se prowadź.
Dobra.
Kuźwa, czy M F O nie ogarnia, kurwa, z ewakuacją? Won z placówki wszyscy!
Inferno! Inferno!
Ty się żeś tak z dupy pojawił!
Inferno tutaj jest, Ja to oglądam, co oni robią tym wózkiem.
Co? Kto niby jeździ wózkiem? Wypierdziel z placówki!
Nie ja, on jest kierowcą.
Nikt wam, nikt wam nie kazał, kuźwa, wynosić wózków widłowych. To nie jest wasza własność. Won!
Strzelać do...
Wysiadasz z tego raz i, ewak- i Quebec.
Nie jesteś moim kapitanem.
Ale nie wykonujesz rozkazów.
Let me cook.
Kurwa.
Pojechał.
Jest po ósmej, a stan nie było.
Ja już pójdę.
Co to jest?
Wózek.
No rozjebał się ten wózek, ty.